Natomiast istnieją pewne uniwersalne cechy i postawy, które nie zależą od branży, od pokolenia i tak dalej. Na przykład badania pokazują, że za sukces w życiu w czterdziestu procentach jest odpowiedzialna inteligencja. Mhm. Więc ja mogę zdobywać wiedzę, prawda? Mogę otworzyć książkę i dowiedzieć się czegoś więcej. To jest kompetencja, nikt się z tym nie rodzi. A w piętnastu procentach jest to czynnik osobowościowy, a ta osobowość zakłada, że jak ktoś jest zdeterminowany, wytrwały, ma większą odporność na ryzyko, wyciąga feedback z sytuacji, które go spotykają, planuje to, co go czeka, spotka, a tym systemem prognozuje, jaka będzie przyszłość, no to ma nieporównywalnie większą szansę na to, że osiągnie to, co go interesuje.
Czyli musi być przygotowany na wszystko.
Wiesz co, nikt nie jest przygotowany na wszystko. Przecież ty nie wiesz, co ja odpowiem, a ja nie wiem, w jakim kierunku pójdzie rozmowa. Na wszystko to możemy być gotowi, a przygotowani jesteśmy na coś. I nie potrzebujemy być przygotowani na wszystko, potrzebujemy być przygotowani na to, co chcemy. Więc jeżeli ktoś chce być popularny, to niech się przygotuje na hejt. Jak ktoś chce być bogaty, to niech się przygotuje na to, że pojawią się członkowie rodziny, o których istnieniu się nie wiedziało, którzy uważają, że wsparcie jest moralne. To jest przygotowanie. <laughs> Okay?
Mhm. Mhm.
I oczywiście, że potrzebujemy zdobyć wiedzę i umiejętności, również w zakresie zarabiania pieniędzy, a więc jeżeli już statystyki pokazują, że najwięcej w Polsce bogatych ludzi ma swój własny biznes, to może warto skończyć coś kierunkowego, co z tym jest powiązane i zacząć zarabiać więcej.